Cześć.
Akcja.
To jest w ogóle jakiś straszny skandal, że te małe, słodkie dziewczynki, które dopiero co miały jedenaście lat, bo przecież to było przed chwilą, są w tej chwili dorosłymi kobietami, mają lat dwadzieścia i wychodzą za mąż. Marek jest dziadkiem, no to się w głowie nie mieści i ja protestuję. No może od tego zacznijmy. Zaraz gaśnie to słońce.
Myślę, że to fajne przeżycie dla Marcysi, że taki moment przeżyć w tym serialu, gdzie ona staje na ślubnym kobiercu, a z reguły byłyśmy jednak tu w roli zawsze e, gości weselnych.
Czuję się bardzo wytwornie i trochę się czuję, jakbym była księżniczką, a nie panną młodą. <laughs> Tylko i to właśnie zdjęłam buty, bo, bo trochę jednak nie umiem chodzić na obcasie. Yy, ale w ogóle to czuję się świetnie, każdy lubi być piękny.
Muszę zrobić próbę teraz, ale powiem wam w tajemnicy, że jestem bardzo przejęta tym, że mój syn Franciszek, taki piękny, właśnie się żeni ze swoją cudowną Natalką. I teraz będzie moment przysięgi.
Będzie święcenie na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Przed założeniem mówię, czy po założeniu?
Natalio, przyjmij to przed założeniem.
Przed założeniem.
Obrączka nie pasuje, ale ci.
No wiem, wiem, że to jest serial i robimy to wszystko na niby, no ale ja nigdy czegoś takiego wcześniej nie miałem, więc zakładanie obrączek i mówienie sobie przysięgi małżeńskiej, no gdzieś to w sercu jakoś zostaje. Ja bardzo rzadko chodzę w garniturach, raz na rok albo nawet rzadziej. Czuję się trochę niezręcznie, ale to też zmusza od razu do innej zupełnie postawy.
Jest piękny. Jest taki śliczny, że nie mogę się napatrzeć.
A nie chciałabyś mieć wyższego trochę?
Do, wtedy...
nie, jak na obcasy, jak obcasy założyła,
nie, bo tak to przynajmniej mogę nie zakładać obcasów.
No właśnie, właśnie. Jak obcasy założyła, no to była ciut wyższa ode mnie. No.
Właśnie na tym polegają uroki tego, że ta kamera potrafi oszukiwać, że ja tu zamiast stać godzinami w szpilkach mogę sobie W kowboj, kowbojkach.
Albo wodę.
Synowa wygląda przepięknie, ale głównie dlatego, że jest, oprócz tego, że jest oczywiście piękną, śliczną dziewczyną, ale ma wspaniały welon po mojej prywatnej matce.
Obok Ula z kieliszkiem szampana w dłoni i Janek, wciąż nieco przygaszony.
My się w M jak miłość pogody nie boimy. Czy ziąb, czy upał, czy deszcz, czy skwar, my jesteśmy i nic nas nie przestraszy, więc nawet jeżeli zacznie padać deszcz w trakcie wesela, no to trudno.
Czego można życzyć Frankowi i Natalce w takim dniu? Yy, mało kłótni, no i może jeszcze więcej dzieci.
Szczęścia i żeby przeżyli ze sobą długi, długi czas.
Żeby nie powiększali statystyk e, rozwodników, <laughs> żeby im było dobrze razem, żeby się słuchali, żeby się dogadywali, bo są fajni.